Witam wszystkich fanów kanału Uncool StarCraft i chciałbym was zaprosić na kolejny cast e, i przeprosić, że po trzech dniach dopiero e, wrzucam kolejnego woda, ale jak wiecie lub nie wiecie, e, nie jestem jeszcze w Polsce, wakacjuję się jeszcze za granicą i troszeczkę ograniczony mam ten czas, kiedy mogę coś nagrać. Mam nadzieję, że nie baliście się, że po raz kolejny Uncool uciekł. Nie uciekł, jest tutaj z wami. No i biorę się do roboty. Mecz, którym będziemy przyglądać dzisiaj, to kolejne P V T. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Mecz pomiędzy Pasildanem, niebieskim teranem zespawnowanym w lewym górnym rogu. Jego przeciwnikiem będzie czerwony Protoss Huk zespawnowany w prawym dolnym rogu, więc na crosspotach e, zawodnicy się pospa-, pospawnowali na mapie Searing Crater, tak chyba się nazywa. E, poprawcie mnie, jeśli się mylę, jest to dla mnie e, nowa mapa. Widzę, że mm, mapa dla czterech graczy z jednym Xel'Naga e, Towerem. Zobaczymy, jak tutaj wyglądają te ekspansje. Hmm. Jedna zablokowana przez kamienie, a jedna z dwoma wejściami, dużo trudniejsza na pewno do obrony, e, gdy gramy na Zerga, ale Zerga e, na mapie nie ma, żadne wesołe lingi nie będą wpadać z tej strony ani z tej strony, e, więc nie musi się na pewno tym przejmować ani Huk, ani Pasildan. Proba już wyjechała, będzie szukać teraz e, Terana, S C V. Jeszcze po mapie nie krąży, ale za chwileczkę na pewno wyruszy. Być może e, gdy skończy te baraki, choć to może być troszeczkę za późno. Zobaczymy, rafinerię dorzuca w każdym bądź razie teraz Pasildan, tak jest, ta S C V zajmie się skautowaniem. Proba pojechała niestety na zły spawn w pierwszej kolejności, ale myślę, że teraz Huk znajdzie już Terana. E, minie się tutaj w dodatku z tym S C V-em. I zobaczymy, co tutaj ciekawego wymyślą zawodnicy. Muszę was przeprosić jeszcze za tą swoją kiepską kondycję w tych komentarzach. Póki co nie mogę jeszcze się na dobre rozgrzać, bo po prostu mało kastuję jeszcze. Jeszcze co się zmieni, mam nadzieję, jak wrócę. Dodam też wtedy tutaj tą zaślepkę, tak żeby było pro elo fajnie. Zmienię też może trochę wygląd kanału, żeby to wszystko jakoś odświeżyć i podkreślić, że jest to Uncool reaktywacja, a nie old school Uncool. Mamy pierwszego Marina, e, będzie próbował przegonić oczywiście tego skautującego proba i dopiero wtedy najprawdopodobniej jakieś techowe budynki e, zdecyduje się dokładać Pasildan. E, Orbital Command już gotowe na szesnastu supply'a, więc standardowo, standardowo. I mamy faktory, które zeskautowała e, proba, więc wie doskonale póki co, co szykuje dla niego Terran Huk. Kolejna rafineria dorzucana i ten prob niestety do domu zdrowy nie wróci. U Haka natomiast mamy już Cybercora, Warpgate Technology oczywiście jest już w drodze. Pierwszy Stalker, jak to w P V T bywa najczęściej bez zelota, pierwszą jednostką e, U Protossa będzie Stalker, który dużo lepiej radzi sobie oczywiście ze S C V-ami, ale ten S C V ewakuował się tutaj przezornie szybciutko, więc Stalker, <laughs> więc Stalker pierwszego swojego killa będzie musiał szukać gdzie indziej. Shake it, baby. Leci już w stronę maina Terrana Huk tym Stalkerem. Mamy tutaj dwa mariny, trzeci jest już gotowy, cztery, więc mariny myślę będą czekały na Stalkera, nie powinien więc niczym przejmować się. Pasildan zawolowany jest tutaj szczelnie. Przy techla, mamy techlab przy Factory, nad Factory powstaje Starport i to tylko oznacza, że będziemy mieli najprawdopodobniej jakiegoś Banshee Playa. Zobaczymy tylko, czy z Cloakiem, czy nie. A u Huka powstaje już ekspansja, zdecydował się tutaj zaekspować Protoss. Ciekaw jestem, czy gdyby grał na Zerga, nie wolałby zaekspować tutaj. Nie wiem, jak na tej mapie to zazwyczaj wygląda w różnych matchupach, gdyż jak wiecie, jestem absolutnie nie na bieżąco, jeśli chodzi o StarCraft Universe. Po jednym gatewayu zaekspował oczywiście Protoss, standardowo dorzucił teraz dwa gate'y, za chwileczkę zobaczymy też Robo. Będzie więc miał obserwery do dyspozycji Protoss i te Banshee z Cloakiem jednak nie powinny stanowić problemu dla Huka. Strasznie rozgadany swoją drogą Protoss. Nie wiem, co takie emocje wzbudza w zawodniku z Teamu Liquid. Mamy to Robo. Tak jak mówiłem, pierwsze Banshee w drodze, Cloak w drodze, u Protossa na razie żadnych dewiacji nie będzie. No i teraz wszystko w rękach Terrana tak naprawdę, bo zdecydował się zaekspować Protoss, będzie miał więc przewagę ekonomiczną i to w interesie Pasildana jest jak największe obrażenia zadać tą Banshee. Mógł tutaj wyjąć tego Marina Huk, tak właśnie to zrobił, nie stracił ani jednego H P na tym Stalkerze, więc dobra tutaj kontrola ze strony Protossa. Szybciutko teraz zregeneruje się ta tarcza, będzie tutaj dorzucał Pasildan bunkier, zainwestował sporo pieniędzy w te techowe rozwiązania, więc chce się zabezpieczyć przed jakimś ewentualnym early pushem ze strony Protossa. Czy wie, że zaekspował Protoss? Wie, więc teoretycznie nie powinien się jakoś specjalnie obawiać Pasildan, że będzie puszował teraz Protoss. Jak to wygląda, jeśli chodzi o Army Supply? E, bardzo wyrównanie, dużo więcej probek, natomiast e, ma póki co Protoss. No i będzie ten income teraz e, wystrzelał. Hmm, chyba nie wystrzelał. W każdym bądź razie income Protossa e, będzie teraz dużo wyższy od income'u Pasildana. No i tak jak mówiłem, to Banshee i to, co uda się tym Banshee wskórać, to będzie bardzo kluczowa sprawa dla naszego niebieskiego Terrana. Dorzucany tutaj C C, najprawdopodobniej zmieni je jeszcze w Orbitala, żeby szybciutko jak najwięcej energii zebrać na muły, zanim zleci na któreś z tych wydobyć. Pasildan, pierwsze Banshee jest już gotowe, Cloak również jest gotowy, nie wiem więc na co czeka Pasildan, bo w tym momencie czas działa na jego niekorzyść, szczególnie że Observer wlatuje już w tym momencie do maina Pasildana. Widział w dodatku chyba nawet to Banshee i nie rozumiem, dlaczego już teraz zdecydował się wrzucić Cloaka Terran.
Mamy tutaj Stalkera przy Xel'Naga Towerze i właśnie dlatego zdecydował się Pasildan wrzucić tego cloaka. Wiedział, że Protoss na pewno kontroluje tą wieżę, nie chciał więc zdradzić się tym zamiarem harasu, no i będzie wlatywał na tego naturala chyba. Ma tutaj stalkery, ma tutaj również sentry Protoss, ale będzie jednak próba ataku na maina. Jest tutaj obserwer dodatkowy w bazie Protossa, więc nie musi się martwić. Myślę o to Banshee Hack, kolejne Banshee, nie, to jednak tylko Marine. E, mamy Ravena, który pomoże rozprawić się z tymi obzami i cały czas nie widzę tego Banshee, czyżbym je przeoczył? Nie, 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 nie. Nie mówcie mi, że, że, że zgubiłem Banshee. Mm, tu mamy inne Banshee, jakaś mała grupa jednostek Protossa będzie puszować, widział to doskonale Pasildan, bo on w tym momencie kontrolował wieżę na środku mapy, uruchomił swoją ekspansję i przyznam się szczerze, że jestem zmartwiony. Mamy tutaj to Banshee z jednym killem i będzie próbował dwa wydobycia naraz harasować Pasildan, no i trzy proby wyciągnął już, dwie, przepraszam, bo jeden kill to oczywiście Stalker, no i wlatuje tutaj kolejny Banshee, odpalony cloak. Nie wiem, czy dwa obcy ma, żeby w dwóch miejscach naraz radzić sobie z tym harasem Protoss. Jak to wygląda tutaj, sześć już killi i uda się uciec Pasildanowi tym Banshee. To Banshee chyba natomiast nie wróci już do domu, tak jest. Hmm. Będziemy mieli push ze strony Protossa i zobaczymy, jak jest na to przygotowany Terek. Dwa tanki bardzo ładnie rozłożone, ciężko będzie się dostać jednostką Protossa do nich, będą mogły więc w miarę swobodnie prowadzić ostrzał. Dwa bunkry przezornie dostawione tutaj e, również przez Pasildana. Mamy Opsa, więc świetnie e, będzie wiedział e, Protoss, jak dokładnie jednostki Terrana e, są rozstawione. Pozwoli mu to oczywiście lepiej rozplanować ten atak. Raven z małą grupą marinów patroluje tutaj maina e, Pasildana i próbuje wyłapać jakieś opsy. No jeżeli nie będzie uważał teraz e, Pasildan, przepraszam, Hak, to może stracić tego opsa, a nie chciałby na pewno, e, aby do tego doszło, bo wtedy jedno Banshee z Cloakiem mogłoby sporo e, w całym teamfighcie zamieszać. Dosyła tutaj cały czas jednostki Hak. E, co ciekawe, nie ma tutaj żadnego proxy pylona, żeby e, szybko dosyłać tutaj jakieś posiłki. No i jest próba ataku, te bunkry szybko padną, ale prowadzą spokojnie ostrzał, te siege tanki, będzie musiał podejść tutaj tymi marinami, może jakiś point defense drone, ale wycofuje się. W tym momencie Protoss, postawione force fieldy ładnie na rampie będą blokować Te mariny, mamy tutaj Banshee z Cloakiem, tak jak mówiłem, ale jest w dalszym ciągu w armii Protossa Observer, więc nie musi się Huk tym przejmować póki co. Myślę, że będzie chciał podczas tego ataku zaekspować Protoss. O, bardzo w głupi sposób stracił w tym momencie Pasildan to Banshee. I będzie się próbował Huk rozprawić z tymi kamieniami. Co ciekawe, nie ekspuje, a myślę, że byłby to niezły pomysł. W tym momencie to on kontroluje mapę, on ciśnie przeciwnika, jest właściwie zamknięty w tym momencie w swoim mainie Terran i spokojnie trzeciego Nexusa, myślę, mógłby dostawić Protoss, szczególnie że już czternasta minuta gry. No i teraz będzie tutaj bardzo ważna akcja, będzie za wszelką cenę chciał wyciągnąć Huk tego C C, jeżeli to się uda, to będzie bardzo, ale to bardzo z tyłu Terran. Wszystkie S C V oczywiście reperują tutaj to Command Center, sporo ich stracił na pewno w tym momencie Pasildan, ale wydaje mi się, że uda się Terranowi to C C uratować, tak jest, S C V już naprawiają to Command Center, te tanki rozstawione u góry zadają straszny damage. Armii Protossa zostały tu tylko same stalkery, nie ma już żadnych sentry i wygląda na to, że z tego ataku Protossowi nic nie zostanie, co, i co gorsza dla niego, nie wspierał tutaj zbyt wiele, bo tylko na chwileczkę wstrzymał wydobycie na tym naturalu. W dodatku Pasildan przygotował w tym czasie drugie C C, zajmie więc teraz tego expa, no a Protoss dopiero w tym momencie zdecyduje się dorzucać Nexusa i przyznam się szczerze, że w tym momencie dużo lepiej wygląda Pasildan. Pojawił się Forge u Protossa, zero zero póki co u niego i zdecydował się, że Armor to będzie pierwszy upgrade, jaki będzie researchował. zero zero również na piechocie u Terrana, na mechu. Zresztą podobnie rzucimy okiem może, jak to wygląda, jeśli chodzi o unit kill. Widzimy, że więcej zabił jednak S T V-ów Protoss, ale to tylko i wyłącznie ze względu na tą akcję tutaj. osiem S T V-ów wyjął przy pomocy Banshee e, Terran. Huh, no i uspokoiła nam się gra. Zrobię łyczkę energy drinka, jeżeli pozwolicie. Och, gdyż zaschło mi w gardle. Jestem niezahartowany. Jeszcze. Rzucę okiem do maina Protossa, dawno mnie tutaj nie było. Postawił sobie kana, hak, więc nie musi się już martwić za bardzo o te Banshee. Charge researchowany dla zelotów, nóżki. Na pięciu gate'ach zaledwie prosperuje w tym momencie Protoss. Dorabia dużo zelotów, zachowuje spore ilości gazu. Ciekaw jestem, na co będzie chciał je przeznaczyć. Widzimy, że jakieś próby dropów były tutaj ze strony Pasildana, ale blisko armia Protossa szybko zareagowała. W dodatku mamy tutaj kanon, więc zabezpieczone są te ekspansje na każdym wydobyciu po jednym kanie, nie musi się więc martwić o Banshee na cloaku Protoss.
No i sam zdecyduje się niszczyć te kamienie. sto dwadzieścia jeden ze stu trzydziestu siedmiu supply'a, no i mamy push ze strony Terrana, sporo tutaj ma jednostek Pasildan, dwa tanki, przede wszystkim jest ten Raven, więc Point Defense Drone do dyspozycji Terrana, no i wchodzi na tego expa, no jeżeli uda mu się wyciągnąć tego Forge'a, udało mu się to, to przerwie researchowanie tego pierwszego ataku dla jednostek Protossa. Udało mu się również wyciągnąć tego Nexusa. Mamy tutaj Ghosta, bardzo ładne E M P poszło na te jednostki, ale sandwichowane te jednostki Terrana i wygląda na to, że uda się obronić Hakowi. Ale zachował tutaj kilka jednostek w Medivacu Pasildan, zachował tego Ravena, więc dość ważną i drogą jednostkę i ten atak, muszę przyznać, znowu na korzyść raczej Terrana. Zniszczył tego Nexusa, zniszczył przede wszystkim Forge'a, który już w połowie e, przygotował chyba, tak mi się wydaje, e, pierwszy atak, więc opóźni upgrade'y e, na jednostkach Protossa Terran. jeden zero w tym momencie. Mieliśmy tutaj jeszcze jakiś skromny drop, powstał w międzyczasie Templar Archives, researchowany już Storm, będzie więc musiał teraz e, spocić się Terran, aby e, unikać swoim swoją armią tych stormów. Ciekaw jestem, dlaczego nie zdecydował się rozprawić z tym Maruderem Protoss. Mamy tutaj jakiegoś Archona, spore nadwyżki gazu w tym momencie ma Protoss, więc będzie mógł dużą ilość Templarów do swojej armii dokomponować w krótkim czasie. No i uda się teraz wyciągnąć Hakowi tego Ravena, ale mamy kolejny push w wykonaniu Pasildana, co prawda bez tanków, tylko piechota. Ile jest tutaj właściwie ghostów? Tylko jeden. Rzucę okiem na unit taba. O, był otwarty. No i mamy tutaj starcie na środku mapy, ale zdecydowanie za mało jest tutaj tych jednostek. Protossa musi uważać, żeby nie stracić ich w głupi sposób. Konfuzji Shella oczywiście tutaj ułatwiają Terranowi robotę. No i sto sześćdziesiąt jeden do stu ośmiu supply'a i nie wygląda to najlepiej, jeżeli chodzi o Protossa. Rzucę okiem na income. Uuu, oczywiście dużo, dużo większy u Terrana. W dodatku zdecyduje się dostawiać kolejne C C i przyznam się szczerze, że nie wygląda to najlepiej dla Protossa. Będzie puszował teraz. Hak ma tutaj sporo High Templarów, no ale jest, są ghosty w armii e, Terka, będzie więc musiał uważać na jakieś E M P, nie może trzymać w jednej grupie e, tych Templarów, tak jak robi e, to w tym momencie. Użył tutaj Steama chyba troszeczkę za wcześnie Terran, no i będzie próbował podchodzić. E, dwa stormy, ale absolutnie nietrafione. Teraz dużo lepsze. Widzimy, że ta armia e, Terka jest już ledwo żywa, no i e, nie mieliśmy żadnego inda E M P ze strony Pasildana, a szkoda, ale musi wycofać się mimo wszystko Hak. E, chyba nie ma już energii na tych High Templarach, tak jest, zamieniony już w Archony, więc mimo wszystko nie byłby w stanie na pewno stawić czoła armii Pasildana. Jak to wygląda, jeśli chodzi o upy? jeden jeden. Jest już gotowy drugi atak Gotowy w połowie. jeden zero w dalszym ciągu u Protossa i dostawia dwa Forge. Hak widzimy w tym momencie i słusznie, bo będzie musiał nadrobić te upgrade'y, a my mamy tymczasem dropa znowu ze strony Pasildana i będzie niszczył te Forge chyba, tak to wygląda, ale mamy tutaj sporo tych zilotów czy zelotów z charge'em, no i szybko rozprawiły się z tym dropem, więc nie wskórał tutaj niczego Terran, a Protoss Terran, przepraszam, i będzie próbował w tym samym czasie Pasildan zająć kolejne wydobycie. Co ciekawe, Terran będzie za niedługo wymaksowany, a tylko sto czterdzieści supa u Haka. Sporo, sporo ma tych Templarów w tym momencie. Ground Armor level dwa jest już w drodze. Pierwszy, drugi atak również jest researchowany, więc będzie powolutku nadrabiał Protoss, przepraszam, pierwszy atak jest researchowany, będzie więc powolutku nadrabiał Protoss tą przewagę, którą wypracował sobie Terran. Jeśli chodzi o upgrade'y, zajmuje Golda, nie zdecydował się na zajęcie Golda, natomiast Terran. I zobaczymy, czy będzie Hak w stanie obronić tą ekspansję. Sporą ma armię, ale wydaje mi się, że lepiej to wygląda, jeśli chodzi o Pasildana, na pewno. O nie, ten tab, przepraszam. Widzimy, że różnica w Army Supply jest spora, różnica w Worker Supply również jest duża, więc i ekonomicznie, i jeśli o armię chodzi, Terran wygląda teraz dużo lepiej. Widzi wszystko jak na dłoni, w dodatku wie doskonale Pasildan, gdzie jest w tym momencie armia Protossa. Widzimy, że rozstawia swoje templary Hak, aby przez jedno dobrze wycelowane E M P nie stracić całej energii, bo bez tych stormów ciężko będzie coś skórać. No i stimuje, widzimy małą grupę maruderów, żeby szybciutko wysnajpować tego Nexusa, no i pada ta ekspansja, to już kolejny Nexus stracony przez Haka i coraz gorzej to wygląda dla Protossa. Widzimy, jak jego armia porozrzucana jest, to oczywiście wszystko ma na celu, aby bronić się przed tymi E M P, ale Ghostów ma całą masę. W tym momencie Pasildan ciężko będzie tak naprawdę nie wyłapać choć jednego E M P, ale ładny teraz bardzo Storm rzucony z high grounda, no i musi uważać jednak mimo wszystko Protoss, ale wysłane tutaj te ghosty do przodu, rzucony Cloaky, e, trafił tutaj E M P, ale ładny Storm e, został rzucony na te ghosty, większość z nich padła, mamy tutaj również Kolosa, no i e, większe starcie wreszcie jakieś na środku mapy, ale za mało zdecydowanie jednostek miał tutaj e, Protoss. Hak pisze G G, no i przyznam się szczerze, że przez większość czasu, czasu był z tyłu, stracił chyba trzy albo dwa Nexusy ekonomicznie z tyłu. W dodatku wyciągnięcie tego Forge'a było tutaj też bardzo istotnym zagraniem ze strony Pasildana. Bardzo ładna gra ze strony Terka. Przyznam się szczerze, że myślałem, że Hak, jak to Hak, Zmiażdży tutaj, a tu proszę, taka niespodzianka. To by było na tyle. Dzięki za uwagę i przepraszam za to, że ten cast był tak mało profesjonalny, ale poprawię się. To